Hejka, w dziesiątym dniu Vlogmas, ja jeszcze pod kołdrą, jak widzicie, siedzę, ale już kawę wypiłam. Skończyłam pić, wstawiłam pranie. Muszę zaraz wstać, yy, posprzątać pranie z suszarki, żeby już mieć gotową. Yy, przygotować ciuchy, wykąpać się i na trzynastą będę jechała na pazurki w końcu, więc git, zimno mi się zrobiło, bo okno otworzyłam i się ochłodziło w domu. O, Matko Boska. Dobra. Mhm. Zapraszam do oglądania. I szukamy dziesiąteczki u Balbuśki, chociaż tu już Bisia wgniatasz ten kalendarz, strasznie go zniszczyłaś. O, taka tutaj spore okienko, więc może coś fajnego będzie. O, mamy puszeczkę ładną, zobaczcie. Chyba też jest z kurczakiem, nie wiem, co z tym kurczakiem mają. Ale fajna puszeczka duża. siedemdziesiąt gram. Fajnie, fajnie. I teraz dziesiąteczka w kalendarzu od siostry. Coś tam sobie lata, lata, lata. Oj, ojej, wygięłam okienko. A co to? Takie ładne. Uuu, jakie śliczne. Nie wiem, co to jest. Chwila. A, balsam do ust. O, ale super. Ładny. Zaraz otworzę. Przedstawię, ale nie wiem czym. Jakieś owocowe. Truskaweczki, jakieś owoce. Super, fajnie. I balea. Gdzie jest dziesiątka? Gdzie jest dziesiątka balea? Gdzie? Słuchajcie, nie widzę. O, jest tutaj taka. Taka sobie mała. Taka sobie mała ona. I znowu jakieś malutkie coś. dwadzieścia mililitrów. Co to będzie? Zaraz sprawdzę. Super, jest to masło do stóp, więc dzisiaj sobie to użyję. Zaraz jak się wykąpię. Cieszę się bardzo, lubię takie też produkty, więc z dzisiejszych okienek jestem zadowolona. I dzisiejsze zdobycze z kalendarza też fajne jak i wczoraj. Wczoraj miałam fajny dzień. W każdym okienku było coś fajnego i dzisiaj też jestem zadowolona z tej puszki balbiśki w końcu. A nie te przekąski twarde. Balsamik do stóp, balsamik do ust, <laughs> więc jest fajnie. Troszeczkę miałaś dzisiaj w kalendarzyku taką ładną. No, będziesz jadła? Będziesz jadła, Niuńka, to? Co? Bisia, chciałam pokazać, tu jest jajko widoczne, jak nie wiem. O, czekaj, Biśka, dam ci do miski. No, takiego czegoś jeszcze nie miałaś, bo ja z jajkiem u nas nie widziałam karmy. Więc bardzo ciekawe. Okej, ja się właśnie wykąpałam i będziemy sobie testować dwa kosmetyki z kalendarza. Najpierw od siostry sobie nałożę na usta. Mhm. Muszę go najpierw rozsmarować, zacząć. O, mocno jest taki, wiecie, nawilża mocno.
Nie wiem, czy kolor jest jakiś. Jest lekki kolor, więc git, lubię takie, jak jest właśnie z kolorem. Eee, masełko do stóp. O Jezu, czekajcie. Orzechy. Orzech jakiś laskowy. Masło orzechowe. Jak masło orzechowe? Ła! No jakbym teraz tak wycisnęła sobie ten. O Boże. Jeszcze w życiu nie miałam takiego zapachu. Normalnie masło orzechowe. What? Ha. Dobra, smaruję sobie. O Jezu, masło orzechowe. No, piękny zapach, najpiękniejszy jaki miałam. O, no, do zjedzenia. Ja już jestem gotowa. Nałożyłam na oczy to od siostry z kalendarza, nie wiem czy widać. Dałam też trochę tutaj, o, widać. I kolczyki, których jeszcze nie miałam ubranych, co wam pokazywałam wczoraj. Śliczne są. Mam też ten błyszczyk od siostry. Pięknie to się błyszczy, ślicznie to wygląda, mieni się. No jest gitara, jeszcze troszkę i będę jechała. My właśnie z siostrą czekamy już w samochodzie, przyjechaliśmy na paznokcie. No, no w końcu, bo już tragedia.
W końcu.
Ciepło dzisiaj jest na dworze. Moja piosenka. Lubię tę piosenkę, ale nie można.
Ale no właśnie, prawo.
No. Także my czekamy, zaraz będziemy szły, bo jest już czterdzieści cztery dwunasta.
Miałam ograniczenia kiedyś w filmu, jak wstawiałam przez piosenkę.
Ja mam w każdym... No i tak, i tak dalej. Też nie wiem. Nie wiem, bo nie mam. Dobra, będziemy się później odzywać, pokażemy wam.
Pokażę wam pazury.
No. Ja już właśnie mam paznokcie zrobione. Byłam też na zakupach. Jadę do domu robić obiad, bo już jest przed piątą chyba jakoś, albo nawet piąta, nie wiem, tragedia. Śnieg sypie bardzo ładnie. Ślicznie coraz mocniej sypie. Mm. Zobaczcie, jakie w Kauflandzie znalazłam pianki świąteczne. Są prezenciki takie w różnych kolorach. Myślałam, że te zielone to choinki, ale to też prezenty chyba. Nie, choinki. Zobaczcie, jakie śliczne. Jak to pięknie wygląda.
Choineczki, o. Ulubione groszki. No, orzechowe są. Są najlepsze. Ja właśnie sobie robię obiadek. Spiałam sobie włosy spineczką od siostry. Ja dzisiaj będę miała znowu gulasz z piersi kurczaka, więc ostatnio był tak dobry, szok. Do tego ziemniaczki i robię tym razem sobie e, sałatkę z buraczków. Już nastawiłam już buraczki, smażę mięsko i będę obierała ziemniaki. Ten czerwień jest ładny, ten czerwony. Taki mocny. Łojany. Ładny, ładny. Tam widzieliście już. Ładnie to wygląda. Taki czerwony. Moja bluzka. Mhm. Ładnie, ładnie. Zrobię sobie później czerwone usta z tym brokatem. Już chyba tego nie mam. I zrobię sobie jakieś zdjęcia z tymi paznokciami. Co tam, Niuniu? Chodź. No chodź tu mamy. Hop. Biśka zjadła całą e, amkutki te z kalendarza adwentowego. No tak. Przyszłam, tylko tak troszkę jej zostało. Chciałam to zabrać. Mówię, już chyba wyrzucę, bo ten... A ona zaczęła to jeść. Więc szok. Smakowała ci ta karma, nie? Smakowała ci puszeczka dzisiaj, tak? Z tego, z kalendarzyka. <laughs> Dzisiaj wszedł bardzo krótki vlogmas. Nic właściwie nie robiłam na tym vlogmasie, więc trochę jestem zła, ale no większość czasu spędziłam na paznokciach. Dużo godzin tam byłam. A później no tak jakoś nie, nie nagrałam. Ale już jutro będzie lepiej. Będzie już dłuższy ten vlogmas. Mam też kilka pomysłów już na jutro, co będę robiła we vlogmasach, więc powinno być git i powinno być ciekawie i będzie na pewno to dłuższy vlogmas. Włożyłam te pianki. Pachną tak ładnie mleczno, tak ojeny, ładnie pachną. Czekajcie. O, tu są też czapeczki takie. No mięciutkie, fajne. Takie mleczne właśnie. Prezenciki. Czekajcie, tu jeszcze jest. Takie... Psia, ty nie możesz tego. Takie kształty prezencików różne. Choinka. Gdzie jest ta choineczka mała? Taka, taka choineczka. Mają cukier na wierzchu. Są bardzo miękkie. Ale smakiem się nie różnią, tylko wyglądem. Bo nie mają żadnego. O. Biała.
Jeszcze coś takiego jest. Nie wiem, co to jest. Chatka jakaś? Nie. Chatka. Mikołaj. Mikołaj taki. Są bardzo dobre. Mają na sobie cukier. Są takie śmietankowe, ale w ogóle różnią się tylko wyglądem, bo wszystkie smakują tak samo. Więc nie ma tutaj żadnego innego smaku. Takie mleczne, śmietankowe, coś takiego, ale bardzo dobre są, więc jeżeli będziecie widzieli je w Kauflandzie, to polecam sobie spróbować, są bardzo fajne. Chciałam Wam pokazać się tak, o, tam mi spadła czapeczka, tak z flashem, bardziej żebyście widzieli y, kolor. Tutaj ten Mikołaj, te prezenciki, choineczka dla Mikołaja. Ślicznie się przedstawiają te pianki. Ja właśnie sobie piję herbatkę grzańca. Będę się już z Wami dzisiaj żegnać. Także widzimy się już jutro standardowo. Jutro mamy jedenastego grudnia, więc szybko leci. Zostawcie kciuka w górę, jeżeli Wam się podobało. Jeżeli chcecie oglądać e, dalej moje vlogmasy, zostawcie też. I widzimy się już jutro. Pa!